Witajcie, dzisiaj zapraszam Was na recenzję bardzo ciekawego zestawu od Cooler Mastera. Jest to MS120 Masterset zawierający klawiaturę hybrydową typu Mechanical oraz myszkę optyczną. Całkiem przyzwoity zestaw w cenie około 250 zł. Dokładne ceny sprawdzicie sobie w linku w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was na obszerną recenzję. Zaczynamy! Jakiś czas temu zagościł u mnie zestaw Cooler Master Masterset MS120, bardzo udany swoją drogą, a tutaj mamy MS110. W skład tego zestawu wchodzi klawiatura hybrydowa, tak zwana Mechanical, tak określa tutaj Cooler Master, oraz niezła myszka optyczna. Jeśli chodzi o same switche, wyglądają one tak, jak tutaj jest narysowane na tym schemacie i ta klawiatura kompatybilna jest z nakładkami od Cherry MX. I mamy tutaj przełączniki liniowe plus efekty RGB. A myszka ma 4 wartości DPI: 400, 800, 1600 i 3200. Ten zestaw nie wymaga żadnego software'u. Otrzymujemy do tego także instrukcję, która pokazuje tutaj wszystkie kombinacje. Według specyfikacji te przełączniki wytrzymują aż 50 milionów klików, więc bardzo, bardzo dużo. No cóż, na początek przyjrzyjmy się klawiaturze. Myszkę na razie odstawiamy i oto klawiatura, która, powiem Wam, że jest naprawdę masywna, jest dużo cięższa niż klasyczne membranówki. Można by porównać ją spokojnie do mechanika. Widzimy piękne RGB, logo Cooler Mastera, które też się świeci, a także paski po bokach i u góry, gdzie mamy światło. No właśnie. No i samo światło przebija też tutaj przez takie półprzezroczyste podstawy tych przełączników. Mamy klasyczny układ US, czyli dwa długie shifty, ale zmniejszony Enter i długi backspace. Więc układ moim zdaniem jest dobry. Jeśli chodzi o podświetlenie, to jest bardzo ładne. Rozstaw klawiszy dość szeroki i nakładki mocno wyprofilowane, tak żeby tutaj palec dobrze się trzymał. Z profilu klawiatura ma taki dość prosty układ. Od spodu standardowe podwyższenia jednostopniowe, zakończone gumowaniem. I mamy przewód, który zakotwiczony jest dobrze, natomiast mamy tutaj gumową izolację, nie taki nylonowy, gamingowy oplot. Na klawiaturze również są kontrolki i mamy sporo przycisków dodatkowych. I o tym powiem Wam za chwilkę, natomiast posłuchajcie sobie, jak ta klawiatura pracuje i popatrzcie, jak reagują przyciski. Klawiatura jest dość cicha, nie ma żadnego kliku i te klawisze tak dość mocno odbijają. Skok jest duży, specyficzne uczucie przy wciskaniu, trzeba się przyzwyczaić, natomiast jak się przyzwyczaimy, moim zdaniem bardzo fajne. I mamy tutaj przełączniki liniowe. Nie ma żadnego przyhaczenia, nie ma żadnego kliku, czyli wydawałoby się, że najbliższe tutaj będzie to na przykład Cherry MX Red. Natomiast powiem Wam, że tutaj ta siła tego odbicia albo po prostu opór przy wciśnięciu, może tak to nazwijmy, Bardziej tutaj mnie skłania do stwierdzenia, że podobnie to reaguje jak w bardzo mało znanych przełącznikach Cherry MX Black, które się dość rzadko zdarzały, różniły się od czerwonych tym, że po prostu siła nacisku była większa i tutaj siła nacisku i to odbijanie tego przycisku jest według mnie dość spore. Dlatego bardziej to mi się kojarzy z blackami niż z redami, gdzie redy zawsze mi się leciutko, delikatnie wciskało, a tutaj jednak tej siły troszkę trzeba użyć. Przyjrzyjcie się czcionce, która jest tutaj dość wyraźna. Jak sobie wyłączymy te diody, no to nie widzimy za dużo, ponieważ ta klawiatura jest nastawiona jednak na LEDy. Nawet jak sobie włączymy jakiś pojedynczy kolor tych diod, na przykład podświetlenie strefowe, które pokażę Wam za chwilkę jak ustawić, to zobaczcie, jak mamy włączone światełka, no to widać bardzo dobrze. Przygaszam. Zobaczcie, wszystko jest wyraźne. Przy pojedynczym kolorze, nawet takim jaskrawym, też jest bardzo ok. I patrząc na multimedia, oczywiście przycisk Cooler Master do zarządzania tymi kombinacjami. Mamy Escape, który wyłącza nam te światełka na chwilę. Mamy też tutaj przyciski do konfiguracji LEDów oraz przycisk Mode do właśnie przełączania tych wszystkich poszczególnych trybów. Więc troszkę tego jest, zobaczcie to w części software'owej będzie obszerna prezentacja. Mamy tutaj kontrolki do prędkości i do kierunku LEDów, to też będzie później, ale mamy tutaj jeszcze multimedia. Ukryte są tutaj. Jest to play, pauza, do przodu, głośniej, ciszej, do tyłu i stop. Nie ma całkowitego wyłączenia dźwięku, takiego skrótu po prostu, jest tylko obniżenie poziomu dźwięku i mamy tutaj blokadę Windows w tym miejscu, co ciekawe, pod F7, czyli Windows działa, naciskamy to, Windows nie działa. Nie działa po prostu kombinacja klawisz funkcyjny plus Windows, tylko mamy do tego dedykowany klawisz. Natomiast jak chcemy zabezpieczyć swoją klawiaturę na przykład przed młodszym bratem, cyk, blokujemy sobie klawiaturkę, tutaj G się nam pojawiło i nie można wtedy nic napisać. Tak więc jak ktoś nie wie, że <laughs> tutaj jest ukryta blokada wszystkich klawiszy, to sobie z klawiatury nie skorzysta. I zobaczcie, że to G wtedy znika. Tutaj na końcu pojawia się i znika, a czerwone to jest blokada Windowsa. Więc mamy takie fajne podpowiedzi, caps lock, numlock i scroll lock, więc wszystko wiemy co do czego. Więc co do klawiaturki można spokojnie powiedzieć, że jest świetna, bardzo fajne działanie tego przycisku, bardzo podobne do przełączników mechanicznych, tym bardziej redów lub nawet blacków. Bardzo ładne diody i funkcjonalna, solidna klawiatura. Natomiast co z tą myszką? Myszka jest niewielka, dokładnie to samo co myszka CM110 od Cooler Mastera. Mamy ponownie przewód zabezpieczony gumową izolacją, w myszce trzyma się to bardzo przyzwoicie. Mamy trzy niezłej jakości ślizgacze i sensor Avago 5050. Myszka przemieszcza się bardzo przyzwoicie, jest mała i niewielka, więc tutaj nie ma z tym żadnego problemu. Mamy elementy LEDowe, czyli tutaj I tutaj takie LEDy, rolka i logo Cooler Mastera, ale to się zmienia tutaj w zależności od ustawienia jednego z czterech DPI. Natomiast w instrukcji jest podpowiedź, jak sobie zmienić tutaj te LEDy po boku, te efekty. Żeby zmienić tryb, wciskamy klawisz czwarty oraz drugi, czyli czwarty to jest podświetlenie. Włączyło się nam oddychanie. Mamy ładne RGB. Takie RGB oczywiście po dwóch stronach to samo się wtedy dzieje. Mamy wyłączone. Taki tryb fajny, gdzie kolory po kolei się zmieniają. Taki powracający tryb. No więc zobaczcie, taka myszka niby prosta, a tu przy pomocy klawisza sobie cuda wyczyniamy, więc fajnie to wygląda. Przy tych efektach jednokolorowych, nie RGB, możemy zmienić kolor, trzymając przycisk przełącznika DPI plus ten pierwszy przycisk tutaj. A drugim przyciskiem możemy sobie zmienić kierunek. W tych efektach właśnie kierunkowych, gdzie coś podąża w jednym kierunku, mamy też efekt reaktywny. To na przykład mamy w jedną stronę, klikamy i efekt zawraca, leci w drugą stronę. Jest bardzo fajnie to jest rozwiązane. No i właśnie co do samej myszki, zobaczcie. Jest ona uniwersalna, czyli nieprofilowana. Jest niewielka, co prawda jej tył się dość mocno unosi. Tak wygląda od przodu. Rolka wystaje odrobinę, jest gumowana, kręci się z lekkim oporem, tak przyhaczając, więc precyzyjnie. Przycisk DPI jest malutki i mamy te dwa przyciski tutaj po boku. I co do myszki, przyciski boczne klikają tak. Dość taki twardy klik, specyficzny. Przy okazji te przyciski są takie zaostrzone jakby, więc wciska się je specyficznie, ale klik ogólnie jest przyjemny. Teraz przycisk DPI, dość cichy, rolka działa jako przycisk i przełączniki główne. Taki klik, bym powiedział, półtwardy, jest to taki mięciutki klik, a nie jest też taki zupełnie sztywny, ale bardziej idący właśnie w kierunku kliku twardego, ale również przyjemnie i precyzyjnie to tutaj klika. Oczywiście osoby leworęczne jak najbardziej mogą z tej myszki skorzystać, że nie ma już wtedy po prostu zdublowanych przycisków z drugiej strony. No, niewiele myszek tak ma, są takie myszki, które mają po obu stronach przyciski, ale większość nawet nieprofilowanych ma tylko z jednej strony. No i spójrzcie sobie na rozmiar tej myszki, jest dość niewielka, jakieś 105 mm, tutaj się kończy właściwa myszka, a te klawisze są po prostu wysunięte. Jakieś 117 to jest całkowita długość myszki do końca klawisza, natomiast szerokość to jest jakieś 61 mm.
Więc tak jak mówiłem, myszka raczej jest mała. Dla osób o małych, o średnich dłoniach będzie fajna. Za chwilkę sprawdzimy anti-ghosting, jak tutaj wypada. No dobrze, czas sprawdzić. O, nawet, wow, nawet 16. No powiem Wam, że no, nie tak dobry jak w mechaniku, ale dużo, dużo lepszy niż w klasycznej membranie. Zobaczcie, bardzo wiele kombinacji tutaj wchodzi bez żadnego problemu. Rejestrowanie klawiszy następuje szybko, prawie tak szybko jak w mechaniku. No więc pod względem anti-ghostingu bardzo dobrze. Więc jeśli chodzi o efekty LEDów, w tej chwili macie bardzo ładny efekt Rainbow Wave. Logo Cooler Mastera też jest podświetlone i też tutaj przebijają te światełka. Jako że mamy takie wysokie nakładki, mamy też tutaj pasek LEDowy i po bokach tak samo. Więc to światło rozchodzi się tutaj na wszystkie strony. I konfigurujemy sobie poprzez przycisk funkcyjny Cooler Master i mamy tutaj M, czyli Mode. W tej chwili jest tryb reaktywny. Możemy sobie w tym trybie zmieniać kolory. Zobaczcie. Różne odcienie. Jak klikamy wielokrotnie, odcienie niebieskiego, zielonego i czerwieni. Mamy też tryb kolorowego oddychania. Możemy to sobie przyspieszyć lub spowolnić. Następnie mamy coś takiego. No zobaczcie, przyspieszamy, spowalniamy. Kolejny efekt, również ciekawy z RGB. Tak to wygląda przyspieszone. Mamy stałe diody, gdzie możemy sobie wybrać poszczególne kolory. Tutaj miksować kolory, klikając te poszczególne trzy klawisze. Następnie mamy takie powolne oddychanie jednokolorowe, bez przechodzenia już w inne kolory. Tutaj możemy sobie też kolorki wybierać. I mamy ponownie falę. Jak widzicie, można tymi klawiszami także zmienić kierunek fali. W tej chwili idzie w tą stronę. Klikamy i znowu idzie w prawo. I zobaczcie, mamy także tryb, gdzie sobie programujemy swoje własne strefy. W dość prosty sposób. Trzymamy przycisk funkcyjny, naciskamy ten przycisk i następnie wybieramy sobie na danej strefie kolor, czyli strefa mrugnie, żeby wtedy zmieniać kolor. Proszę bardzo, chcecie niebieski, mamy niebieski. Tymi czterema klawiszami sobie potem wszystko konfigurujemy. Mamy odcienie zieleni, możemy przeskoczyć na kolejne kolory. Tak więc jest możliwość takiej ręcznej konfiguracji tego podświetlenia. No ale zajmijmy się teraz gryzoniem.
Zobaczcie, tutaj DPI to 400, 800, 1600 i 3200. Najniższa rozdzielczość zaznaczona kolorem pomarańczowym, więc sobie za chwilkę przetestujemy. Powiem Wam, że na podkładce miękkiej te 400 to jest strasznie niskie DPI, czyli tak 400, 800, 600 i 3200. I sprawdźmy na podkładce twardej, ruch będzie szybszy, ale nadal 400 jest mega wolna. 800, 1600 i 3200. Interpolacji nie ma i na jednej, i na drugiej podkładce. Sprawdzimy poprawność ruchu. 400, powiem Wam, że nawet jak dla mnie to DPI jest za niskie. Ruch wygląda w miarę przyzwoicie. Jakiś angle snapping wielki tutaj się nie wkrada. I teraz sprawdzimy sobie 800, która już będzie troszeczkę żwawsza. Tak jest. Powiem Wam, że na twardej podkładce nawet ta myszka jak na razie śmiga nieźle. 1600 już będzie szybszy ruch. Precyzja jest w miarę ok. Pamiętajmy, że jest to podkładka twarda, która niekoniecznie się lubi z takimi sensorami. I najwyższa wartość DPI, gdzie ponownie nie jest źle. Teraz podkładka miękka, która lepiej współpracuje z takimi sensorami. Ruch jest oczywiście wolniejszy, duża precyzja. Całkiem fajnie to wypada w praktyce. Dobrze, to 400 nawet dla mnie jest za wolne. 800 jest już troszkę lepsza. Zobaczcie, wszystko dobrze, bezproblemowo. 1600. Dynamiczny, szybki ruch, bez żadnych poważnych zakłóceń. Sensor nie jest topowy, ale sprawdza się do większości zastosowań. I najbardziej dynamiczna rozdzielczość 3200 też nie jest źle. Myszka niewielka, pytanie ile waży? 88 gramów, więc naprawdę lekki gryzoń. Już prawie tak lekki jak te myszki z dziurkami. Teraz sprawdźmy sobie parametr LOD, biorę po dwie płyty. Na dwóch płytach już nie działa, więc LOD jest tutaj zapewne na poziomie około 2 mm, tak na jednej działa. Jest dobra wiadomość, bo LOD jest niskie i na dwóch płytach też nie działa na podkładce twardej, a na jednej działa. Dobrze, 400 jest tutaj za niska, jeśli chodzi o gry sieciowe, za wolno, 800. Dobrze, powiem Wam, że całkiem przyjemnie. Przejdźmy na 1600. Już tutaj szybsze ruchy. Mniejszy ruch trzeba wykonać nadgarstkiem, żeby przemieścić ten kursor po ekranie. Dobra. I włączamy maksymalny DPI 3200.
Całkiem dobrze, wygodna myszka. Sensor może nie jakiś topowy, ale wystarczający do nawet gier sieciowych. I test 360 stopni. Nawet szybkie ruchy tutaj nie powodują jakichś anomalii, więc możemy sobie taki obrót spokojnie zrobić w locie. No, jest generalnie ok. Przyjrzyjmy się myszce. Myszka w zestawie MS110 bardzo podobna jest nazwą do myszki CM110, którą recenzowałem u mnie na kanale. Recenzję macie na playliście myszki dla graczy jakby co. I była to całkiem dobra, niewielka, niedroga myszka. Z tym, że tutaj mieliśmy Pixarta PMW 3050 i poza 3200 mieliśmy także 6000 DPI. Tutaj mamy myszkę, która jest dokładnie taka sama, jeśli chodzi o kształt, o ilość przycisków i tak dalej. Natomiast mamy tutaj troszeczkę niżej klasyfikowany sensor, czyli Pixarta 5050 i maksymalnie do 3200 dpi. Natomiast ponownie mamy 1000 Hz. Ten sensor też ma troszeczkę niższe osiągi, więc mamy myszkę o komforcie, o jakości działania zbliżoną do CM110. Natomiast w zestawie jest to wersja taka powiedzmy light, troszeczkę odchudzona z funkcji i z mniej zaawansowanym sensorem, co nie znaczy wcale, że zła.
No i cóż tu można powiedzieć dobrego o tym zestawie? No naprawdę sporo. Pomimo że nie ma software'u, bardzo wieloma rzeczami możemy zarządzać z poziomu klawiatury, jak i myszki. Myszka posiada sensor średniopółkowy, natomiast jest wygodna i funkcjonalna, a klawiatura sama w sobie jest świetna. Praca tych przycisków bardzo przypadła mi do gustu, można się do tego przyzwyczaić, a jak się już przyzwyczaimy, jest bardzo fajnie. Tak więc dla osób, które nie chcą wydawać więcej niż 250 zł na dobry zestaw akcesoriów do grania, czyli klawiaturę i myszkę, będzie to bardzo ciekawa propozycja. A jeśli byście szukali innej klawiatury bądź myszki, zapraszam na playlisty, są tam setki recenzji. Na dzisiaj to wszystko. Jeśli film Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał. Będę Wam wdzięczny. Pozdrawiam Was. Cześć!